Czy chcesz rozpocząć własną małą firmę? Tutaj przedstawię mały projekt biznesowy. ID Skóra jest profesjonalną marką Daqin, koncentrując się na dostarczaniu rozwiązania dla niestandardowego telefonu komórkowego pełnego ciała antywybuch ochrony filmu i skóry komórkowej. Mobile szablony oprogramowania jest app, można go zainstalować na telefon komórkowy i kontroli maszyny tnącej, bardzo wygodne. App mają obfite modele telefonów, jak Samsung A70, A80, iPhone XS Max, Oppo F11 Pro i tak dalej. Również aktualizować najnowsze modele telefonów na czas. Maszyna tnąca jest maszyna do cięcia noży, profesjonalny i idealny do cięcia antywybuchu folii ochronnej i mobilnej skóry, nie szorstka krawędź, bardzo gładka. Mała maszyna, zajmie mniej miejsca. Niska inwestycja zaczyna się $1000 amerykańskich. Wolne od ciśnienia zapasów. Szybka i łatwa obsługa. Usługa o wartości dodanej dla mobilnego sklepu, mobilnego sklepu z akcesoriami, sklepu naprawczego telefonu komórkowego itd. OM, ODM dla ID oprogramowanie do cięcia skóry, maszyna, materiał, pakiet, tkanina, narzędzia itd. Następnie przyjrzyjmy się wideooperacji.